Stąd, nie stąd, tylko tu.
Nie tak. Mhm.
Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. I did this on my own. You asking where we been, huh? I don't know where to begin, huh? All this dirt on my skin. I just came here to win.
O.
I'm more than a man, I'm a monster. Somebody call a pastor, doctor. I got a sixth sense for imposter.
Na serio. Jeszcze nikt mi tak nie wytłumaczył tego sierpa jak dzisiaj. Jest taka różnica, jak ciągniesz ten bark ze sobą. Kurwa, to jest po prostu rewelacja. Weźcie.
'Cause I break the chains. Can't control me. I got the power. I got the key. 'Cause I break the chains. They try to hold me. I'ma push back. Just wait and you'll see.
Brokuł T V, zapraszamy. Ze mną jest Tomasz Słodkiewicz.
Witam serdecznie i Kacper Formela.
Witam serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy, jakby nie było, o diecie, ale też i o sporcie, o kulturystyce oraz też o M M A.
Dokładnie.
<laughs> Bardzo mnie ciekawi, co spowodowało, że z dyscypliny, z kulturystyki chciałeś przejść na M M A. Kim, czym się kierowałeś, czym, czym się po prostu inspirowałeś, kim, co spowodowało, że właśnie tutaj jesteśmy i będziemy mogli też o tym porozmawiać.
Ja ci powiem, że ogólnie, ogólnie to jest bardzo złożone pytanie. Ej, odpowiedź, odpowiedź, bo biorąc pod uwagę tak naprawdę tu nie chodzi tylko o to, że jakby chciałem przejść w stronę bardziej M M A, ale trenując kulturystykę od praktycznie dwa tysiące drugiego roku, tak? Więc nie chcemy liczyć, ile to jest lat, ale trochę to było lat, więc zaczynałem wtedy właśnie jako junior, reprezentowałem kraj wtedy na Mistrzostwach Europy, na Mistrzostwach Polski i tak dalej.
dwadzieścia dwa lata. No, kupę lat.
Przez wiele lat startowałem. Ale nie, ważną rzeczą też jest to, że praktycznie jeszcze przed kulturystyką uprawiałem lekką atletykę, e, kolarstwo, więc wiesz, mój brat, ta, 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 więc mój brat był zawsze taką osobą, gdzie w domu od zawsze, od, od młodego ja też i kurczak, nie?
Czyli był wszechstronny sport, sportowiec.
Więc praktycznie od samego początku, ja pamiętam, jak tylko było coś mówione o treningach, to było zawsze troszeczkę tej kulturystyki. Mój brat miał wyklejony cały pokój z, wiesz, Arnoldem Schwarzeneggerem, z, i z tam wielkimi gościami i tak dalej. I tam co, codziennie prawie non-stop trenował. I tak, wiesz, i tak powiem Ci, że najpierw ja tę lekką atletykę trenowałem, później to kolarstwo, później rodzice właśnie otworzyli siłownię.
I tak mówię, kurczę, no to jest moment chyba, że po prostu po, po, popromuję przede wszystkim biznes rodzinny.
Pójść w tą stronę.
I tak jakoś to się zaszczepiło, wiesz? I tak dwa tysiące drugiego, tego trzeciego roku zacząłem trenować tą kulturystykę. E, przez wiele lat sukcesywnie tam zdobywając i medale na Mistrzostwach Polski, Europy, e, na różnych imprezach międzynarodowych. Było fajnie i wiesz co, tak naprawdę w którymś momencie, mm, może nie tyle co zabrakło czegoś, zadzwonili do mnie z F F F.
Zabrakło czegoś. Okej.
No i zaproponowali mi walkę. No i ja sobie mówię, nawet nie wiedziałem, kto to jest, zaproponowali mi, mówi, jakiś chłop starszy od ciebie, D J Dex, mówię, przygotuj się na walkę. Mówię, dobra, mówię, myślałem, dwa miesiące, trzy, to będzie łatwa walka, to nie będzie nic ciężkiego, nie? Dostałem taki łomot na tej, na tej walce. Yy, nie dosyć, że no to prawda, jakieś tam z dwa, trzy miesiące się przygotowywałem. Yy, no łomot dostałem i tyle. I wiesz, i tak naprawdę po tym momencie i, i to mnie bolało, wiesz, tak, wiem, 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 ale wiesz, to mnie bolało, mnie to mega bolało, to nie to, że mm, jakby nie, jako sportowiec, że trenowałem przez tyle lat, wiesz, różne typy sportu i poczułem się po prostu taki kompletnie bezradny, jak takie dziecko po prostu, które było, wiesz, normalnie w tym ringu potrząsane, a ja mówię, ja nawet nie wiem, co zrobić.
No ale jako doświadczony sportowiec ty wiesz, że te trzy miesiące to jest nic, więc... Mhm.
I pamiętam, jak złapałem go w trakcie walki, mówię, kurde, co teraz, co teraz, wiesz, koledzy, którzy mi później mówili, albo trenerzy teraz, z którymi współpracuję, mówią, ty, no powinieneś to zrobić, to zrobić.
I co teraz, co teraz?
Mówię, tam, mówię, ja wcześniej na początku to nawet nie wiedziałem dobrze, jak się zasłonić tak naprawdę. I, i, i wiesz co, i na początku to jest też niesamowite, że przeżyłem ten taki element takiej pokory, takiego, wiesz, ja myślałem, że kulturystyka, wiesz, sylwetka, że jestem sprawny, tak naprawdę, a byłem mega niesprawny.
Mhm.
I to, i tego to, i to mi naprawdę jakoś tak uświadomiło, że wiesz, te sporty wszystkie wcześniej robiłem, tak dalej, co się stało, nie?
I...
I tak jakby obudziłem się, że nie chcę tego więcej robić, tak? Chciałbym po prostu wrócić nie tyle co do, do samego M M A, ale do takiego multisportu, być sprawny, zwinny, wciąż silny, takich korzeni, dokładnie tego, co chciałem zrobić.
Czyli do tych twoich korzeni, który...
I to tak się właśnie powolutku zaczęło i tak mogę powiedzieć, że już od powiedzmy półtora roku, ponad dwóch lat prawie, znaczy z oś, rok i osiem miesięcy powiedzmy, sam trenuję właśnie w tej, na takiej już płaszczyźnie bardziej szeroko wszechstronnej, nie?
Okej, ja na przykład od jakiegoś czasu też zmieniłem kierunek. Jeszcze M M A, typowo cały czas M M A, ale jak chodzi o budowanie tlenu, wytrzymałości siłowej, próbuję różne sporty, żeby po prostu jak najwięcej wyciągnąć z innych dyscyplin coś, co mi da siłę i moc i wytrzymałość podczas walki. Więc taki multisport jest super sprawą, więc petarda.
Mhm. A powiedz mi tak właśnie, bo to, bo to jest mega na przykład dla mnie ciekawe, więc tutaj jest aż się pytanie, które, bo ja byłem, ja byłem, ja wiedziałem, że dzisiaj będę rozmawiał z tobą, więc dla mnie to jest mega zaszczyt, bo naprawdę pod tym względem to, co wy robicie, ja to mogę powiedzieć od strony takiej po prostu typowe, typowego laika.
Dziękuję. Wzajemnie.
Pół jest pół, pół lejka, pół.
Ta, sparring, a, a wyjście do klatki to jest kompletnie coś innego.
To jest totalnie inna bajka.
<laughs> To jest najważniejsza rzecz, którą moim zdaniem chciałbym po prostu, żeby każdy wiedział, bo to jest kompletnie co innego. Nie wiadomo jak, jak to wygląda, ale powiedz mi właśnie z ciekawości właśnie mówisz o tych multisportach. Jakie, jakie inne formy sportu ci tam przypadają najbardziej?
No ja teraz na, bardzo dużo też jeżdżę na rowerze M T B.
Mhm.
Nietypowo kolarstwo, ale właśnie dłuższe trasy, żeby łapać ten tlenik, robienie tlenu. Przez długi okres czasu też byłem zachwycony na jazdą na desce. Tutaj mamy swoje okolice i można pojeździć sobie na Wake Parku, czy też na Zatoce.
Mhm.
Ale to też trzeba mieć więcej czasu. No ale zimą deska na, na śniegu, zjazdy i gdzieś ta mobilność w bioderkach, pyk, pyk, pyk.
Właśnie ta mobilność to jest to.
No, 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 no i generalnie to teraz skupiam się na, na rowerku. Na rowerku e, dużo się rozciągam, bo jak ty wiesz, od kulturystyki kulturyści też muszą się rozciągać, bo to co przypakują, to zepnie, a żeby to fajnie wyglądało, to też trzeba pewnie pootwierać wszystko po kolei, więc no dużo sportów e, e, próbuję, ale tylko chcę wprowadzić jeszcze pływanie do, generalnie do mojego...
No. Tak, tak. Kurczę, ja ostatnio mówiłem o pływaniu właśnie na, na mediach społecznościowych. Pytałem się kogoś, wyobraź sobie, bo ja bym strasznie chciał, znaczy strasznie, bardzo bym chciał kiedyś wystartować w triathlonie. Wiesz, tak po prostu sobie sprawdzić, nie?
No, no, no.
Bo bieganie, kiedyś mówię, biegałem, jeździłem na rowerze, więc to mi dobrze wychodzi w sensie takim poziomie, że mogę sobie to robić, ale pływanie nie umiem, nie? Ja mogę pieskiem, ja mogę kraulem.
To żółwik, nie? To ja mam to samo.
<laughs> Ja, ja mogę kraulem, ale tak już z, z głową.
<laughs> Więcej chlapania niż pływania.
No, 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 no.
<laughs> Utrzymywanie na wodzie to jest tak zwane, co nie?
A to jest ciężkie, nie? A to jest, ale, za, ale założę się, że to naprawdę jeszcze pomoże.
Ciężkie.
Jestem przekonany, że to jest taki moment, gdzie ja tak to chcę tłumaczyć, bo ja zawsze mówię tak, podobnie widzę, masz myślenie, że jakiś, jakaś forma sportu może pomoże ci, pomóc tobie w twojej głównej dziedzinie, nie?
No, no.
Sportu. Więc ja sobie mówię, że jak będę pływał z tą głową pod wodą i będę umiał sobie robić, to będę lepiej operował tlenem.
Tak, tak.
Nie? No i właśnie...
Dokładnie. I właśnie ja mam ten sam problem, jak chodzi o, o pływanie, że na przykład potrafię cztery pięć godzin jechać rowerem. Super, mega dobre wyniki, mega dobre czasy. Mogę spędzić na sali sparingi, robić po sparing po sparingu, a wchodzę do wody i kurczę piętnaście dwadzieścia minut i dętka, co nie?
Jest... No, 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 no właśnie o to mi chodzi, właśnie, że to jest... Ja mam właśnie to samo, ja... No tak jak powiedziałem, ja nie umiem kraulem dobrze pływać, więc y, mam kilka osób, którym właśnie...
Ale możemy się obronić tym, że nauczymy się techniki i wszystko będzie dobrze.
Da, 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 da.
<laughs>
No, no <laughs> dokładnie, dokładnie. A wiesz co, tak patrząc, bo masz jakiś zegarek, zegarek, co masz zegarek do... Idziemy dalej?
Nie możemy, nie możemy lokować produktów.
Aha, nie możemy. Aha, aha. Dobra,
<laughs> Możemy czy nie możemy?
Nie, nie możemy rozmawiać o zegarkach.
Nie możemy. A,
dobra, tak.
Jakby wszyscy wiedzą, że one są dobre, ale nie mo- jakby one nie
a to... Nie możemy, bo my
Ale, ale, ale
mamy z nimi.
promujemy siebie, a nie to.
mogę, ale, ale mogę, ale mogę coś tam powiedzieć, tylko że właśnie, bo widzę, że jestem ciekaw, używasz ten, ten, ten i tak dalej, bo to mnie mega ciekawe, jak to wygląda, nie?
Tak, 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 tak. No, no. To możemy...
Ja to coś...
No dawajcie.
Tak?
Dobra.
Widziałem, że masz... <laughs> Czekaj, czekaj. Dobra. Takie pytanie, które też e, chciałem zadać, bo jak już mówimy o tym rowerze. Um, czy patrzysz bardzo na tętno, bo widzę, że ty zrywasz z garnka. <laughs> Co, co jest?
Patrzysz bardzo... Nie używam zegarka, mierzę tętno palcami. <laughs> Generalnie tak, że jak nawet zapomnę opaski, która mierzy mi tętno, to już jestem na treningu zdenerwowany.
No. Ty, ja mam to samo. Nie ma treningu! Nie ma treningu, jeżeli...
<laughs> Nie ma treningu!
Nie! A jak zacznę, a jak zacznę trening, miałem włączyć na tym.
Nie jest zarejestrowany. No.
No to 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 samo, to samo.
Tak, no, no, no. Jak się nie zarejestruje i nie możesz cofnąć i przeanalizować, co było dobrze, co było źle i w którym momencie możesz przyspieszyć albo zwolnić, no to tak jakby treningu nie było.
Kurde, nie ma. Nie. No, no, dokładnie. Ja mam to absolutnie to samo, tak.
Jeszcze wiadomo, jak zapomnę, to ja zrobię ten trening, bez przesady, nie?
No, no.
Ale już z góry jestem wściekły, że to się nie zapisuje i nie mam kontroli nad tym.
Ja potrafiłem czasami nawet zrobić rozgrzewkę, nie włączyć zegarka i znowu włączyć <laughs> zegarek, jeżeli zrobiłem rozgrzewkę. <laughs> Jak to jest u Ciebie? Czy, czy oprócz tego, że ten zegarek jest tętno potrzebny, to monitorujesz to bardzo?
Monitoruję, bo jak na przykład w każdym etapie przygotowania jest zupełnie coś innego ważne. Na przykład teraz mam taki etap budowania tlenu i ja nie przekraczam sto pięćdziesiąt pięć tętna.
Aha. O, widzisz.
Ok, czyli załóżmy wyprawa do Helu rowerkiem trzy i pół godziny i tam i z powrotem. Nie przekraczam sto pięćdziesiąt pięć tętna, bo wtedy wchodzę w budowanie e, bez tlenu, a nie tlenu, a mi zależy w tym okresie, żeby zbudować jak najlepszy tlen, żeby później, jak jest bliżej walki, zbudować jak najlepszy beztlen.
Mhm, no, no, no. Dokładnie.
A żeby zrobić bardzo dobry beztlen, to muszę mieć bardzo dobry, dobrą bazę.
Dobrą bazę.
No i jedno wynika z drugiego. No a jak już jest bliżej walki, no to ja już nie schodzę poniżej sto pięćdziesiąt pięć, tylko podbijam do sto osiemdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt osiem, jak najwyżej się da, co nie? Jak najdłużej się da. Więc to wszystko zależy, w jakim etapie przygotowań jestem i monitoruję i ustosunkowuję właśnie te parametry do, do treningów.
To jest na przykład też takie ciekawe w ogóle, yy, mówiąc o tym, yy, bo jak ja cały czas trenowałem kulturystycznie i zacząłem troszeczkę wprowadzać, pamiętam, że jak ja miałem na jakieś trzy miesiące przed tamtą walką miałem pierwsze tarcze i mi wystawili te tarcze, to ja byłem po nich po prostu tak skatowany, ja po prostu nie mogłem, wiesz, ogarnąć się, nie?
No bo nie wiedziałeś pewnie, w jaki sposób uderzyć, oddychać i w jaki sposób regenerować.
E, nie, nie wiedziałem, tak, te oddech, tak.
Pewnie cały czas byłeś przypi- przypięty, cały czas byłeś pewnie.
No, dokładnie, i wiesz, tak, e, e, e.
No.
Ale y, niesamowite jest to, że na przykład powiem Ci, że taka ciekawostka jest to, że teraz trenując dłużej, dopiero w ogóle ja jestem w stanie wyjść poza ten próg na przykład stu sześćdziesięciu, nawet stu osiemdziesięciu. Kiedyś moje ciało działało na zasadzie sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt i ja byłem i potrafiłem po prostu normalnie nie łapać tlenu.
Nie dawało rady, żeby pod, podniósł, no.
Nie? Ja, ja, ja pamiętam, jak mój brat kilka razy mi powiedział, jak się przygotowywał do tej walki, mówi: młody, ja mówię, co?
Mhm.
Ja nie mogę złapać tlenu. Normalnie stałem przed Szymańskim, przed, przed Romkiem i e, e, robiłem, robiłem tak, nie?
O.
A mówię, kurczę, ja, ja mówię, co on, jak on się zmęczył? Mówię, mówię, niemożliwe. I potem jak to sam miałem, to kurde, to jest normalnie, a wiedziałem, myślałem, że tętno mam ze sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt.
Jak się... No.
Ty no sto pięćdziesiąt parę miałem, czy sto sześćdziesiąt. Więc to jest też, widzę, jak Ta metodyka treningowa i ta sportowa bardzo mocno ro, roz, różni i jeszcze jak, jak wytrenowuje twoje serducho, nie?
Się różni. I też z lat...
Bo to jest na przykład niesamowite dla mnie, że ten sport, właśnie typowo właśnie takie przygotowanie M M A, to te wasze serducho to musi być takie silne, że to jest...
Mhm. No potężne, potężne. No musi być, generalnie nie dość, że musi dużo znosić stresu przy robieniu wagi, to jeszcze na samej walce musi wytrwać te trzy.
Hmm? A dużo, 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 dużo zrzucasz właśnie?
No z dyszy.
A jak masz sezon taki, powiedzmy, tak jak teraz i ile różnica jest przed...
No, no. Jeszcze... No to z około dwunastu do trzynastu kilo.
przed... O kurde.
No. W kulturystyce też się trochę odwadniacie, co nie?
A, wiesz co, ja powiem ci, że my, my, my też mamy ten taki bardzo... Ym, powiem ci tak, że w kulturystyce najgorsze jest to i najtrudniejsze jednocześnie, że tam trzeba, tam też pracu-, musi pracować głowa, tylko że tam jest nie głowa na zasadzie stresu, tylko głowa cały czas nie możesz, nie możesz, nie możesz, wiesz, kurde, powiem ci, że to jest...
A, to ja mam teraz tak dokładnie, nie? Dlatego jem brokuła, bo oni mi dają wszystko, co potrzebuję, a mamy tego więcej, bo to jest naprawdę dobre.
Ej, ale to jest prawda właśnie, nie? Bo że to, że to kurczę, że redukcja jest, jest zdecydowanie łatwiejsza, kiedy masz dobre produkty.
U mnie to jest pięćdziesiąt procent sukcesu, nie? Tak jak pewnie w kulturystyce.
No. No, no, to dokładnie, dokładnie. A z ciekawości, bo tutaj akurat rozmawiałem z Natalią, wiem, że jesteś na wege.
Tak.
A ja od jakiegoś czasu jestem sam na low carbie i to jest w ogóle coś, co e, wiesz, cztery, ludzie się mnie pytają właśnie często, a na jakiej diecie jesteś? Mówię, nie, od, niedawna, od niedawna zacząłem z diety od brokuła, mówię, ja mówię, jestem na niskich węglach.
O i pewnie się z...
I tak wiesz, na niskich węglach jeździsz na rowerze, biegasz, trenujesz sobie M M A, jeszcze trening siłowy i trochę crossfitu. To co, mówię, niskie węgle? Ja mówię, no tak, ale mam cztery tysiące i pół kalorii, nie?
No to od razu...
Praktycznie, nie? Więc ludzie zaczynają, wiesz, widzę kalkulatory włączać i mówię, myślę, okej, to dobra, no to jak to wygląda, nie? I, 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 i powiem Ci, że na przykład to jest też fajne.
Jak to działa, co nie? A jak ty się czujesz? Bo ja też, też się zastanawiałem właśnie może, bo chciałem coś sobie zmienić, bo już naprawdę już jestem długo na tym wege. Wszystko mi pasuje, wszystko jest smaczne, wszystko jest ok, ale wiadomo, czasem już też chce człowiek trochę zmian, co nie?
No właśnie, no ja mam na przykład, a ja mam właśnie od jakiegoś czasu myślę o wege. <laughs>
<laughs> Stary, nie ma problemu, możemy się zamienić. <laughs>
No nie wierzę, kurwa, nie wierzę, nie? Ale nie, ale powiem Ci tak, że ja na przykład najfajniejszą rzeczą, wchodząc w ogóle na low carb, co mi się podobało, to było to, że zaczynasz, wiesz, teraz nawet jak rozmawiamy, to nie wykorzystujemy węglowodanów, tylko białko, tłuszcze.
Tak, tak.
I, i to jest fajne, że na początku te dwa pierwsze tygodnie, jak byłem na low carbie, się czułem taki, kurczę, jakbym, wiesz, wypił z trzy kawy i wszędzie taki, taki, taki rzeźki, taki pobudliwy nawet delikatnie.
Mhm. Rzeźki, rzeźki, no.
Ale później przyszedł właśnie ten moment takiej, takiej stabilizacji i mówię, jak zajebiście się czuję. Po prostu, a ten ilość węglowodanów, wiesz, tam jest co prawda przy mojej dawce kalorii, gdzie mam cztery tysiące czterysta, to mam i tak dwieście gramów węglowodanów, więc to jest ogromna, to jest no, więc, ale mam trzysta gramów tłuszczu i tam jakieś sto osiemdziesiąt sto dziewięćdziesiąt gramów białka, więc Tylko węglowodany używam około treningowo.
Mhm. To spoko. No tak.
Czyli nieważne, czy mam, na przykład jak załóżmy jest jakiś tam trening M M A albo bieganie, albo jakiś wydolnościowy, to przeważnie i tak białkowo-tłuszczowo jem. Nie staram się za dużo mieć tych prądu, tego jakichś tam węglowodanów czy czegoś tam, jakichś posiłku z małą ilością węgli, bo wydaje mi się, że po prostu tak moje ciało działa, że ja się nawet czuję lepiej, że wiesz, co jest fajne, że y, dzięki low carbowi zawsze mam to, że ten brzuch jest taki wkleśnięty, taki wiesz, cały czas.
Mhm. No. Klęs i wszyscy mówią, co ty robisz, co ty robisz, dobrze jem, bo brokule.
Tak, tak. <laughs>
Can't control me. I got the power.